Dzień dobry wszystkim, dzień dobry. Dzisiaj jesteśmy u magicznej wiedźmy. Dwa czerwone auta, oczywiście. <laughs> Dzisiaj odwiedzam bardzo, bardzo magiczną wiedźmę. Niesamowitą. Już wejście do jej domu jest bardzo, bardzo magiczne. Proszę bardzo. Welcome home. Home oczywiście runicznie napisane. Be happy. Także jest fajnie. Mamy tęczę. Jest dobrze. Tak. Tu się puka. Magiczne hasło. Ok. Teraz było hasło. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zahipnotyzowała mnie. Jeszcze nie weszłam do środka, a ona już mnie zahipnotyzowała. Tak. Dowiedziałam się, że tutaj mieszka bardzo magiczna wiedźma. Bardzo magiczna, szczęśliwa i jak się przekroczy jej próg, to jest się szczęśliwym, zadowolonym, wszystko się w życiu udaje.
Proszę się przywitać z moim domostwem.
Tak, tak, witam się z twoim domostwem, tak. Mamy magiczne książki. A nie będę czytać teraz. Nie, może nie teraz, nie teraz, tak. Magiczny ten twój dom, już widzę od samego progu. Wow. Dobra, ja zamknę drzwi. Ja zamknę drzwi. Tak, zamknę drzwi. Okej. No bosko tu u ciebie, no powiem szczerze, że magicznie, fajnie. W ogóle siatka mi się podoba. Kiedyś byłam z taką jedną magiczną wiedźmą. Oczywiście każda magiczna wiedźma musi mieć kota, no. <laughs> Także kot przeszedł. Kiedyś taką siatkę widziałam na plaży, wiesz? Jak orki ratowałam, tak. Ratowałam orki i była tylko zielona była.
Szczęśliwa.
No, no i...
Zapraszam, zapraszam.
Tak, tak, tak. Poczekaj, poczekaj, bo ja to wszystko muszę tak...
Tylko proszę nie kręcić mojego bałagana.
O. Nie będę kręcić twoich porcji magicznych, absolutnie. Witaj w moim królestwie, bardzo ładnie. Smile, life, luck. Bardzo ładnie. Tak, tak jak widać, tak jak widać. U, jakie piękne drzewo. No boskie drzewo. I każda magiczna wiedźma musi mieć kota i rurę do tańczenia. Tak, to tak, tak, magicznie, magicznie, magicznie.
Nie zapomnij o mojej magicznej przewodniczce, nie?
To jest twoja magiczna przewodniczka. Ona cię prowadzi, tak?
A byłaś wilkiem w poprzednim wcieleniu?
Prawdopodobnie.
A, wiedziałam, tak, bo ja też w tym stylu coś. O, ładne maski. Ta czerwona mi się bardzo podoba. Bardzo, bardzo mi się podoba, tak. O, jaki piękny bąbelek. O, bardzo mi się to podoba.
To było moje wnusio.
Naprawdę?
No.
A z którego wcielenia? Bo ile masz lat?
Mhm.
Właśnie, tak. Ja też. Ja też ponad 500. Też ponad 500. I tu właśnie idziemy górą. O! Ha! Czyż myśmy się spotkały gdzieś w którymś wcieleniu? Właśnie taka zielona.
Prawdopodobnie.
Taka zielona była. Ja orki wtedy ratowałam.
Jest to bardzo możliwe.
Tak, bardzo tak.
A jak kraby.
Naprawdę?
Tak. Nie, krewetki, sorry.
Krewetki. To mamy coś wspólnego, bo ja lubię jeść krewetki, a ty je ratujesz. No <laughs> bardzo dobrze, bardzo dobrze. Słyszałam, że masz bardzo magiczny ogródek. Ojej, poczekaj, to jest piękne, to jest piękne, to jest boskie. Piękne, bardzo mi się podoba. Słyszałam, że masz bardzo magiczny ogródek i w tym ogródku dzieją się różne cuda i można naprawdę przeżyć cudowne chwile, siedząc w twoim magicznym ogródku, w magicznej altanie, w magicznym towarzystwie Lucky.
To jest magiczny szałas.
Magiczny szałas. A zaprowadzisz mnie do niego?
Proszę.
Dobrze.
Tędy, proszę. Tak.
Tędy idzie.
Prowadź, Kicia, prowadź. Prowadź.
Lucky nas prowadzi. Proszę bardzo, Lucky. Jezu, jakie fajne! Ale czad! Ja pierdzielę. Nie, no po prostu już mi się podoba. A o, tam jest jakiś welcome home. Nie wiem, czy widać, nie, bo pod światło jest, ale podoba mi się. Tutaj odpoczywasz, tak?
To jest mój magiczny stół, który używa moja magiczna córka.
Tu jest... A, o, masz magiczne córki.
Przywłaszczyła sobie. Tak.
Ale poczekaj, z tej strony. Uuu, piękny ten stół. Ojej, jakie piękne drzewo, ale
Ciągle jest w fazie rozwoju.
w fazie rozwoju, dobrze. Czyli dzieje się, ale naprawdę bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo mi się to podoba. Bardzo mi się podoba, naprawdę wow. O, i tu jakie ładne. No pięknie. Ojej, a to jakie ładne. Ojojoj, boskie. No słuchaj, boskie. Boskie. Uuu, tu mamy też, widzę bardzo dużo magicznych rzeczy, bardzo ładnie. Światełka ci świecą w nocy tak ładnie, tak żebyś miała tak magicznie.
Tak.
O, i tam jest twój szałas.
Tak, tak.
Szamański szałas wiedźmy.
Tak.
Kurczę, musisz mi opowiedzieć historię, jak w ogóle go stworzyłaś, no i w ogóle jak to wszystko się zaczęło, no. Wiesz, jej, tam, przepraszam, zanim zaczniesz, a w tym gotujesz magiczne porcje?
Tak, tak.
Tak.
I rzucam spala.
Rozumiem. Rozumiem. Gotujesz też ludzi, czy nie?
Czasem, jak są bardzo, bardzo smaczni są czasem.
Czasami. A, okej, spoko. To chciałam właśnie wiedzieć. Podobają mi się w ogóle kwiatki tutaj. Bardzo mi się podobają kwiatki.
Pójdę do nich tak z bliska.
Ta, moja cudowna sąsiadka chce je obcinać i ja mówię do niej, ani się waż, kochana, ani się waż.
Nie, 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 to trzeba rzucić na nią urok szczęścia, żeby zakochała się w kwiatach.
Tak, już rzuciłam.
Tak, widzę, że pokrzywę też masz, także wszystkie potrzebne, tak, wszystkie potrzebne rzeczy, które są ci potrzebne do tworzenia różnego rodzaju magicznych eliksirów, to wszystko jest, tak.
Tak, i lilię nawet mam.
Ale no boski ten, no nie, no szałas jest po prostu wow. No, ale sama go stworzyłaś tak po prostu sama?
Tak, całkiem sama. Dlatego jest jeszcze niedorobiony do końca, ale będzie niekiedy.
<laughs> Niedorobiony.
<laughs> Niedorobiony jest, ale będzie.
<laughs> Niedorobiony, no jest spoko.
No, ale będzie.
Ale po prostu on robi wrażenie.
Będzie, będzie.
Sąsiedzi robią jakieś komentarze, że wow, co ty stworzyłaś, ja też takie chcę.
No i drzewo rozkwitło. Wczoraj jeszcze go nie było, a dzisiaj już jest.
O, widzisz? Bo ono wiedziało, że ja dzisiaj przyjdę. Tak. Tak, wiatrak jest też. Bardzo ładnie. Kontynuując, a w ogóle wiesz, co mi się podoba?
Więc kontynuując, pszczółka sobie weszła tutaj. O, tu.
Aha, o, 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 i ona tam była w środku i sobie tam tak.
O, właśnie wyleciała. O. Tak.
Fajnie. Fajnie to szeleści na wietrze, ci powiem.
Tak, zawsze jak jest rozpuszczona.
No, właśnie.
Chcesz zobaczyć efekt rozpuszczony?
Tak, efekt rozpuszczony też chcę zobaczyć właśnie. Czyli rozpuszczasz szałas, rozumiem.
Rozpuszczam moje magiczne drzwi, bo to tylko jak przez nie przechodzisz, wtedy musisz je tak...
Tak. Rozumiem, tak. To jest też pewnego rodzaju takie czary mary, tak?
Takie przejście.
Takie przejście hokus pokus, rozumiem. Mhm. Ale jak ci tu ptaki pięknie śpiewają. O, bosko. W ogóle tam jakie drzewo jest ładne. Mhm.
Ło, ale śmierdoli z tych muszelków.
Masz śmierdzące muszelki? <laughs>
O.
Trzeba się umyć. <laughs>
No też tak myślę, ale ja to nie lubię za dużo zużywać wody, no.
Wody, nie? No tak, wody trzeba oszczędzać. Dokładnie. Lucky, czy tobie się podoba ten szałas magiczny? Myślę, że Lucky jest bardzo zadowolona. No, wygląda to po prostu magicznie. I teraz magicznie się wchodzi do magicznego szałasu.
Wejdź w ten inny świat. Zapraszam cię.
Tak, czy jak przejdę, to znajdę się w innej reali? O, wiedziałam, wiedziałam, wiedziałam. Czekaj, bo mi się wszystko podoba. O, a nie wiesz, ja też mam taki na moim tym. No, mam takiego na moim.
Naprawdę? A to z poprzedniego wcielenia musiałyśmy na pewno gdzieś razem to...
No, taki sam mam na moim wodospadzie właśnie.
Tak.
O, a tu jak zamieniasz ludzi niegrzecznych w ptaki, to je tu potem trzymasz, tak? W tych klatkach, wiedziałam. Ewentualnie potem odcinasz im główki. <laughs> Nóżki.
Muszki są najlepsze.
Okej. Nóżki są najlepsze. Czekaj, bo Lucky to tak ładnie się położyła. Ojej. <gasps> Ale sama to zrobiłaś, prawda?
A tu też jeszcze nieskończony. No tak, wypalam sobie, wiesz, że ja lubię.
Bardzo utalentowana jesteś, naprawdę.
Wiesz, że ja lubię.
Bardzo piękne. Jej.
Ja myślę, że to nawet by się fajnie sprzedało, takie coś za 5 milionów. Ja bym kupiła to za 6, no ale za 5 może akurat. Tak. O! A tam jaka ciekawa budowla. Mm. Pewnie musiałaś nieźle się namęczyć, żeby to... Żeby, pewnie dużo siniaków to kosztowało, tak mi się wydaje. Właśnie, żeby to...
Nie, to tak było tak.
A, pstryknęłaś palcami i było.
I już. I już.
Je, ale ty masz to tyle rzeczy, że ja muszę to wszystko po prostu tak obejrzeć. Tak, wiesz, rozumiesz, tak wow. Ej, a tu pisze hej! Z muszelek. Ej, jak to się zgrało pięknie. I tam są magiczne drzwi do Wróżkolandii.
Tak, tak.
Tak myślałam. A wróżki też cię często odwiedzają?
Jak zasłużę.
A, okej. Rozumiem. No, czyli masz cały potrzebny ci sprzęt. To mi się też podoba bardzo, tak. I tu też jest jakiś taki domeczek wróżeczek.
A tak, tak.
Rozumiem. O, teraz wiem, co miałaś na myśli, mówiąc o muszelkach i ich pięknym zapachu. Tak.
Tak, tylko że to nie te, tylko tam.
Ale jaką masz podłogę piękną. Ojojoj, jak ty to pięknie stworzyłaś. No, powiem szczerze, ładnie to wszystko wygląda. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. To teraz mi opowiedz. Ja sobie tu usiądę, ty proszę zasiądź sobie na swoim tym i opowiedz mi coś.
O, zostań Kitulka, zostań, kochana, zostań. No więc tak. Pomysł powstał w 1600
Mhm.
w głowie pewnego małego chłopca,
Tak.
który miał na imię Rachel.
Wow.
I on tak bardzo, bardzo chciał mieć taką swoją oazę
Mhm.
i poprosił swojego wujka, Karolinę, żeby pomogła mu, pomógł, przepraszam, przejęzyczenie, żeby Karolina pomógł mu zebrać potrzebne materiały, bo w tych czasach było bardzo, bardzo ciężko o porządne materiały, więc zanurkowali w magicznej wodzie, w której znajdował się piękny las.
Rozumiem. Mhm. Wow.
I ten las dał im wszystkie te dary, które się tutaj znajdują, łącznie z tym czarnym dachem.
Z tymi pięknymi, magicznymi stokrotkami, które tak ładnie wyglądają na podłodze.
Mhm. Mhm.
Oraz z tym pięknym domostwem zamieszkałym przez stonki i kurczaki.
I biedronki też.
I biedronki też, tak. I któregoś dnia wstał rano i razem z wujkiem Karoliną poszli na swoje pole, zamknęli oczy, wymarzyli sobie właśnie ten piękny budynek, szałas szamański. I po otwarciu oczów tara,
Było.
tara.
Wow. Czyli ten szałas jest od 1642?
Od 1600, tak, tak.
No, to powiem ci, dobrze się trzyma. A powiedz mi, jak przenosisz się na przykład w inne miejsca, no wiesz, no, ludzie potem zadają pytania, że na przykład wyglądasz tak młodo, a masz już 95 lat, to jak się potem przenosisz, to czy ty przenosisz różne również, razem z tym wszystkim się przenosisz jakoś tak, że ten szałas się przenosi na inne miejsca, robisz pstryk, czy musisz jakieś większe zaklęcia jednak?
Mhm. Tak, tak. Przenoszę go siłą umysłu
Mhm.
i swoimi mięśniami.
No tak, to by się zgadzało, to by się zgadzało. To by się bardzo zgadzało. Poczekaj, bo tutaj Laki widzę. O, jakie masz ładne buty. Takie kolorowe. Masz mięśnie, tak? Widzę, tak. No tak, to rzeczywiście to ma sens, to ma sens, to ma sens.
O, mam mięśnie. Tu zobacz, te mięśnie są takie, o. Widzisz?
No, widzę. A na to też jest jakiś specjalny eliksir? Na przykład żabiej kupy, czy coś w tym stylu?
Mysiej.
A
Mysiej.
to już trudniej, to już trudniej.
Dlatego to nie jest takie proste, żeby mieć takie mięśnie.
No, no ja wiem, no.
Bo to mysie kupy to nie rosną na drzewach.
Tak, nie, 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 to nie, to nie.
Nie.
To bardziej tak inaczej. No, powiem ci, to ciekawa jest historia. Rachel mi się bardzo podoba, on taki jest pomysłowy. O, a w ogóle to takie masz ładne kryształy tam. Czy to jest z tej kryształowej jaskini, tej bardzo sławnej takiej?
Kryształy?
Tak, tak, te właśnie, te stojące kryształy.
No to musiały sobie przywędrować same. Widzisz, o tak czasami odwiedzają kryształy. Może sobie przywędrowały.
Ale masz dużą biedronkę. O, duża.
No właśnie musiała zleść z drzewa.
Mhm. Tak. No, to mam nadzieję, że widzom podobała się historia i wiesz, to nie jest takie proste, że wiesz.
A tak w ogóle Rachel i Karolina to moi dziadkowie.
Tak? Wow.
Wow, ale oni żyją wciąż, prawda?
No tak, gdzieś tam sobie żyją w tym 1600 roku.
Tak. Tak. Bo ja chciałam powiedzieć, że to nie jest takie proste, żeby spotkać taką wiedźmę i to trzeba mieć bardzo dużo szczęścia w życiu, żeby poznać w ogóle taką prawdziwą wiedźmę z prawdziwego zdarzenia, która się nie boi mówić o tym, że jest wiedźmą i która opowiedziałaby całą swoją historię i pokazała swój magiczny taki szałas, bo powiem szczerze, teraz wiedźmy to tak są takie skryte i takie nowoczesne, a ty jesteś taka połączona z 1600 i właśnie z 3015.
Ja się nie obawiam. Ja nawet latam na miotle.
Widziałam właśnie.
Tak, więc
Tak sobie pomyślałam, mówię, kurczę, chciałam dotknąć, ale bałam się, że auto mi odleci. No, chciałam dotknąć, ale tak widziałam właśnie. A często latasz na miotle?
codziennie.
Fajnie. A takie pytanko mam, bo ja to jestem taką trochę młodszą wiedźmą. Jeszcze nie do końca odkryłam wszystkie swoje poprzednie wcielenia. O, właśnie tak. Więc zastanawiam się, czy może dałabyś mi jakąś lekcję latania, bo trochę daleko mam do pracy i byłoby lepiej na miotle, bo to tak przynajmniej po rondach bym nie musiała jeździć, tylko mogłabym sobie tak na przełaj.
Tak. Mogę sprawdzić swój notes.
Okej, super.
Tak, sprawdzę.
A masz w ogóle magiczną księgę, w której tam zapisujesz te wszystkie takie...
No tak, mam. Mam. Nawet trzy.
A, tak myślałam. Grube, nie? Takie.
Bardzo. Takie.
Oho. Ale nie mów mi, że jak się ją otworzy pierwsza lepsza osoba, to są puste kartki, nic nie widzą. Naprawdę, to już prawdziwa wiedźma, to już jest szkoła jazdy, pierwsza klasa, bo to tak, no słyszałam właśnie, że te najpotężniejsze wiedźmy to one tak mają, że te magiczne księgi, ale w razie gdyby ktoś otworzył, tam nic nie ma. Chyba że jesteś wiedźmą albo masz zezwolenie, to tak, no tak. No bardzo fajnie mi było tutaj naprawdę zagościć. Mam nadzieję, że nie znikniesz mi za szybko z tego miejsca, bo dopiero co cię odnalazłam, a fajnie by było, żebyś czasem mogła mnie czegoś nauczyć, nie? To by było takie cudowne, na przykład jak zrobić rosół, bo zawsze chciałam się nauczyć, jak robić rosół albo pomidorową.
Tej sztuki jeszcze nie opanowałam, ale mogę cię nauczyć, jak ugotować udka ludzkie.
<gasps> Naprawdę? A to też się zda. Okej. Ale z mężczyzn?
Najlepiej.
No to takie bez celulitu. <laughs>
Jeszcze lepsze są penisy.
Penisy. Będziemy gotować penisy. A!
Ale musi być od odpowiednich rozmiarów, bo takie paróweczki to nie, nie, nie.
Nie, nie, nie. Odpowiedni rozmiar. A to się coś znajdzie. To w sumie co? Możemy iść już na łowy, nie?
Możemy.
<laughs> No, to fajnie, no. To bardzo mi było miło, naprawdę.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Pozdrawiamy tutaj wszystkich, wszystkie wiedźmy.
Które mają swoje magiczne, piękne, ładne ogródeczki, szałasy, domeczki i tak dalej. Ej, wiesz, co by było fajne? Jakbyś tutaj przykleiła takie kolorowe kamyki, w każdym inny kolor. Ładnie to wyglądało. Tak, tak wiesz.
To ma być stolik, więc nie chcę nic przyklejać, żeby w razie...
Ale nie, zrobić dziurkę w środku i takie, żeby były tak równo z tym.
Aha, a, okej, to dobry pomysł jest.
No właśnie, tak sobie pomyślałam tylko, ale ja wiesz, pomyślałam.
Bardzo dobry pomysł. Bardzo dobry pomysł. Tak jak mówię, ja to jak coś zaczynam, to nie kończę, żeby dostać nowych
Tak, nowe wizje, dokładnie.
wizji. To mi się bardzo podoba, to mi ładnie wyszło, to jest takie piękne, że...
Bardzo, wszystko ładnie wyszło. Wszystko ładnie wyszło. Wszystko pięknie wyszło. No dobra. No, to do zobaczenia niebawem.